Twoje dziecko ma problem z nadwagą? Próbowałeś już wszystkiego i nie wiesz, jak mu pomóc? W tym odcinku przedstawię Ci pięć zasad skutecznej redukcji masy ciała u dzieci. Pierwszą, najważniejszą zasadą jest świadoma rozmowa z dzieckiem. Wiele osób tego nie wie lub próbuje ukrywać ten problem, ale prawda jest taka, że zawsze coś pod tym się kryje. Jeżeli dziecko wie, że ma problem z nadwagą, to tak naprawdę ten etap możesz już pominąć. Jeżeli nie wie, to potrzebujesz z nim rozmawiać o tym, wydobyć to z jego nieświadomości, sprawić, by wiedział, że ma problem, z którym musi walczyć. Druga zasada jest to przyjrzenie się jego panującym nawykom żywieniowym. Są to nawyki, które są zarówno w domu, jak i poza domem. Musisz przyuważyć, czy twoje dziecko nie zabiera pieniędzy do szkoły, nie traci tam w sklepiku szkolnym na jakieś słodycze, nie ma niezdrowych nawyków, które może jesteś w stanie zmienić drobnymi rzeczami. Ważne, by poddać dziecko takiej obserwacji przez kilka dni, a nawet tygodni, by wiedzieć, co się dzieje i dlaczego on postanawia jeść słodycze lub inne niezdrowe rzeczy, które powodują u niego wzrost wagi. Trzecia zasada jest to zapewnienie dziecku aktywności fizycznej. I tu nie chodzi o to, byś w pierwszej kolejności zapisał go na morderczy trening. Nie, to totalnie nie ten temat. Najważniejsze, żebyś pozwolił mu poznać różne aktywności. Być może znajdzie coś dla siebie. Jeżeli nie piłka, to może koszykówka, a może pływanie, a może rower. Jest sportów tak dużo w dzisiejszych czasach i tak są wolno dostępne dla każdego, że nie jest problemem zapisać dziecko na jakąkolwiek szkołę. Nawet jeśli nie masz dla niego wystarczająco dużo czasu, możesz poszukać jakichś zajęć dla niego. To nie muszą być też zajęcia sportowe. Świetnym rozwiązaniem jest również zapewnienie mu innych zajęć absorbujących jego uwagę. Mogą to być wszelkiego rodzaju kreatywne zajęcia, które go rozwijają. Rysowanie, malowanie, składanie jakichś puzli, klocków Lego. Cokolwiek, co pozwoli mu wyjść z domu, zająć się czymś, absorbować jego uwagę i odciągnąć go od jedzenia, odciągnąć go być może od problemu, jakim jest samotność, wykluczenie czy inny problem o podłożu psychofizycznym. Kolejną, czwartą zasadą jest zmiana nawyków żywieniowych. Tak, to dopiero czwarta zasada. Jeżeli nie przejdziesz poniższych trzech, to nigdy nie zaczynaj od zmiany nawyków żywieniowych, ponieważ nie poznałeś swojego dziecka i nie wiesz, co zrobić, żeby mu pomóc. Najprościej, zanim zaczniesz dietę, spróbuj od eliminacji wszelkiego rodzaju niepotrzebnego tłuszczu w domu.
Majonezy, olej, masło, margaryna, szukaj zamienników. Zamiast oleju kup olej w sprayu. Kup patelnię beztłuszczową. Zamiast majonezu zacznij stosować jogurt naturalny. Ewentualnie dodawaj majonez lub dodawaj majonez wege, który ma o połowę mniejszą kaloryczność, a jest bardzo dostępny i świetnie podbija smak jogurtu. Zamiast masła, margaryny zacznij stosować inne smarowidła. Jeżeli twoje dziecko nie jest przekonane do jakiejś musztardy miodowej lub pasty paprykowej typu ajwar, podaj mu jakiś serek, być może śmietankowy do smarowania. Coś, co zamieni masło, coś, co zamieni jego niepotrzebne kalorie. I okej, może teraz rzucą się na mnie ludzie, mówiąc, że masło jest potrzebne. Tak, jest potrzebne, ma wiele wspaniałych i właściwości, ale pamiętaj, że twoje dziecko w tym momencie walczy z nadwagą, a nie potrzebuje więcej witaminy A. Dodawaj owoce i warzywa do diety. Jeżeli twoje dziecko nie lubi jeść określonych warzyw, dodawaj je po troszeczku. Możesz miksować je, możesz je blendować, możesz dodawać do poszczególnych potraw, które twoje dziecko lubi. Pamiętaj, że smak dziecka się rozwija. Średnio co siedem lat zmienia się smak u ludzi. Tak samo jest z rozwojem dzieci. On, dostając te makroskładniki z różnych warzyw, nawet i w bardzo małych dawkach, zacznie je przyswajać. Jego organizm w końcu sam zacznie się po nie upominać i po prostu najzwyczajniej w świecie ten znienawidzony przez niego na przykład brokuł zacznie mu smakować. Musisz robić to małymi etapami. Nie śpiesz się z tym. Jeżeli te dwa punkty czwartej zasady zastosowałeś, to dopiero wtedy możesz pomyśleć o ewentualnym stworzeniu planu żywieniowego dla twojego dziecka. To jest kolejna rzecz, do której musisz się przyłożyć. Możesz skorzystać z pomocy profesjonalisty, a możesz zrobić to samemu. O tym niestety nie możemy rozmawiać tak krótko i nagramy kolejny odcinek. No i piąta zasada, najważniejsza, chwal postępy dziecka. Jest to prosta zasada, stara jak świat, zasada kija i marchewki. Nie będziemy tu stosować kija, ale będziemy stosować marchewkę. Dziecko musi wiedzieć, że robi dobrze, musi czuć się dowartościowane, musi wiedzieć, że za jego ciężką pracą idą efekty, idzie chwalenie i idzie przede wszystkim to, że ktoś docenia jego starania. Buduj jego wartość, buduj w tym, co robi. Jeżeli zapisałeś go do jakiejś szkoły, sprawdź, czy jego trener nie staje się jakiś jego idolem. Być może czasami warto podgrzać taką relację, by to dziecko jeszcze bardziej chciało kogoś naśladować, by poszło w jego ślady. To pozwoli mu przejść najtrudniejsze okresy i przytrzymać się i czasami po prostu odmówić zwykłego batonika w szkole. Mam nadzieję, że zainteresował Cię ten film. Jeżeli chcesz więcej tego typu materiałów, to oczywiście lajkuj i subskrybuj ten kanał. Oczywiście, jeżeli jesteś zainteresowany profesjonalną współpracą, możesz do nas napisać. Adres mailowy zostanie teraz wyświetlony tutaj na filmie. Zajmujemy się już ponad dziesięć lat odchudzaniem najmłodszych i nie tylko. Mamy w tym wspaniałe doświadczenie i zapraszamy Cię do współpracy. Pozdrawiam, cześć!